Ktoś nadchodzi, aby zmienić wszystko. Osoba, która wydaje się być postawiona na twojej drodze przez coś znacznie większego, zaraz przyniesie światło, którego tak bardzo potrzebujesz. To nie przypadek, to nie szczęście. To coś głębszego i czujesz to, nawet jeśli jeszcze nie potrafisz tego wyjaśnić. Czy już zauważyłeś, kim jest ta osoba? Jest bliżej niż myślisz, ale jeśli jeszcze jej nie rozpoznałeś, bądź czujny. Ta więź ma moc przeobrażenia twojego życia w sposoby, o których nawet nie pomyślałeś. Czy jesteś gotowy, aby pozwolić na to, by to się stało? Wiem, że coś czujesz, nawet jeśli teraz nie potrafisz tego wyrazić słowami. To nie jest tylko intuicja, to niemal jak wezwanie. Coś porusza się wokół ciebie i zaczynasz dostrzegać, że to, co wydawało się tylko ciągiem zdarzeń, jest w rzeczywistości głębszą interwencją. Ta osoba, ta obecność nie pojawiła się w twoim życiu przypadkowo. Może to być ktoś, kogo znasz, ktoś, kto już przewinął się przez twoje życie w określonych momentach, albo nawet ktoś zupełnie nowy, kto pojawia się bez ostrzeżenia, ale z wyraźnym celem. Czasami te spotkania nie są od razu oczywiste. Nie pojawiają się z fajerwerkami czy wielkimi deklaracjami, ale w pewnym momencie zaczynasz dostrzegać, że jest w tym coś niezwykłego. Czujesz różnicę, nawet jeśli w subtelny sposób. Coś w tym, jak ta osoba z tobą rozmawia, jak cię obserwuje, jak się zachowuje. Może zignorowałeś to przez jakiś czas, ale teraz nie możesz już temu zaprzeczyć. Ta obecność wykracza poza słowa i gesty. To jak cicha siła, która zaczyna kształtować twoją drogę, prowadzić cię w innym kierunku. Coś w tobie zaczyna kwestionować pewniki, które miałeś na temat życia, ludzi wokół ciebie, na temat samego siebie. Wiem, że zaczynasz to dostrzegać, a może jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, coś wkrótce się wydarzy. To spotkanie zaraz objawi się jeszcze wyraźniej. Co zrobisz, gdy to się stanie? Jak zareagujesz? Czy przyjmiesz tę zmianę, czy spróbujesz się jej oprzeć? Za tym kryje się cel. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wiem, że przeszedłeś przez trudne chwile. Chwile, kiedy czułeś się samotny, bez kierunku. Ale coś się zmieniło, prawda? Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, zacząłeś patrzeć na świat z innymi oczami. A teraz ta osoba sprawi, że zobaczysz to, czego jeszcze nie widziałeś. Pokaże ci drogę, której jeszcze nie wiedziałeś, że musisz podążać. Ta obecność, cokolwiek to jest, ma ci coś do przekazania. Jest coś, czego jeszcze musisz się dowiedzieć o sobie. Prawda jest taka, że często ograniczamy się do widzenia tego, co jest przed nami, co jest w zasięgu naszego bezpośredniego wzroku. Ale prawdziwym celem tego wszystkiego, przybycia tej osoby, jest rozszerzenie tej wizji, sprawienie, byś zobaczył więcej niż to, co oczywiste.
Pokazać ci, że jest więcej, niż sobie wyobrażasz, że odpowiedzi, których szukasz, są znacznie bliżej niż myślisz. I oczywiście będziesz musiał dokonać wyboru. Będziesz musiał zdecydować, czy zaakceptujesz tę transformację, czy będziesz nadal próbował wszystko robić po swojemu. Wiem, że wydaje się, że próbowałeś już tyle razy, a może jesteś zmęczony czekaniem, szukaniem, samotną walką, ale zauważyłeś, że mimo wszystko coś w tobie się zmieniło? Jest takie uczucie, może małe, ale rzeczywiste, że coś jest na horyzoncie. Jakbyś stał na krawędzi urwiska, z uczuciem, że wszystko, co musisz zrobić, to zrobić ten następny krok. I nie jestem tu po to, aby powiedzieć ci, że będzie łatwo. Nie byłoby to realistyczne. Wszystko, co warte zachodu, wymaga wysiłku, wymaga odwagi. Ale nie łudź się, nagroda jest ogromna. Ponieważ ta osoba, która nadchodzi, ta wyjątkowa osoba, nie zmieni twojego życia tylko powierzchownie. Nie chodzi o znalezienie kolejnej osoby do rozmowy czy wymiany pustych słów. Ta osoba będzie cię wyzywać, zacznie kwestionować twoje wybory, priorytety, a nawet rzeczy, które uważałeś za niepodważalne. I tutaj jest trudna część. Musisz być gotowy. Nie ma innej drogi. Może się zdarzyć, że przez pewien czas będziesz się tego bać, jakbyś tracił nad wszystkim kontrolę. Ale prawda jest taka, że utrata kontroli to dokładnie to, czego potrzebujesz, aby się rozwijać. Trzymałeś się zbyt mocno, chroniąc się, myśląc, że to, co masz teraz, jest wystarczające. Ale coś w tobie, głęboko w środku, wie, że jest coś więcej, coś wielkiego czekającego na to, aby się wydarzyć. I ta osoba, która nadchodzi, pomoże ci uzyskać dostęp do tej części ciebie, której boisz się stawić czoła. Będziesz musiał pozwolić, aby ta obecność cię zmieniła. Będziesz musiał pozwolić tej transformacji wejść w twoje życie, bez oporu, bez prób ucieczki czy kontroli. Bo w przeciwnym razie będziesz kontynuować życie, jakie masz teraz, ograniczone tymi samymi barierami, które sam zbudowałeś. I w przeciwieństwie do tego, co sobie wyobrażasz, nie uda ci się uciec przed tą podróżą, już nie. Więc co to będzie? Czy zaakceptujesz tę osobę i to, co ona reprezentuje? Czy spróbujesz raz jeszcze robić wszystko po swojemu? Wiem, że czujesz wagę tej decyzji. To trudny, ale konieczny wybór. Co zrobisz z mocą, która ma zmienić twoje życie? Masz szansę zrobić to teraz. Ale pamiętaj, nie będzie łatwo. Będzie to wymagało od ciebie więcej niż czegokolwiek innego, ale nie obawiaj się. Wiem, że możesz to zrobić. Wiem, że masz wszystko, czego potrzeba, aby pokonać wszystko, co się pojawi. Bo w końcu ta osoba, ta obecność nie jest tylko zwykłą osobą. Jest tym, czego potrzebujesz, dokładnie w momencie, kiedy najbardziej tego potrzebujesz. Zrozumiesz to z czasem, kiedy spojrzysz wstecz i zauważysz wszystko, co się wydarzyło do tej pory.
Każdy kawałek tego ma sens. Musisz tylko zaufać, poddać się temu doświadczeniu. Nie będzie to coś, nad czym będziesz miał pełną kontrolę, ale będzie to coś, co zabierze cię do miejsca znacznie lepszego, niż sobie wyobrażasz. Bo ta obecność nie dotyczy tylko zmiany, dotyczy ewolucji. I w głębi duszy wiesz o tym. Nie obawiaj się poddać. Nie obawiaj się uczyć z tej osoby, być dotkniętym w sposób, który nigdy nie był możliwy w twojej wyobraźni. Nie chodzi o bycie bezbronnym. Chodzi o to, aby w końcu pozwolić sobie być tym, kim zawsze byłeś, ale nigdy nie miałeś odwagi być. I jeszcze raz, to spotkanie, ten moment, to wszystko jest część planu. Teraz niech pytanie zawisło w powietrzu. Będziesz się opierać, czy zaakceptujesz? Wybór należy do ciebie. Tylko wiem, że na końcu zobaczysz, że wszystko to było częścią procesu, który ostatecznie poprowadzi cię tam, gdzie powinieneś być. I zrozumiesz, dlaczego to wszystko się wydarzyło. Ale na razie potrzebuję, abyś to przemyślał. Weź głęboki oddech i pozwól, aby ten moment się wydarzył. Czujesz ciężar tego wyboru, prawda? Czasami wydaje się niemożliwe, aby nie zauważyć, co się dzieje. Jakby coś w głębi ciebie wiedziało, że nadszedł czas. Ta obecność, która pojawiła się w twoim życiu, nie pojawiła się po to, aby być tylko kolejną przemijającą postacią. Dotknie czegoś głębokiego w tobie i nie ma sensu się ukrywać lub zaprzeczać. Jest kluczem do czegoś, do czego do tej pory nie wiedziałeś, jak dostępu uzyskać. Wiem, że próbujesz zrozumieć, co dokładnie się dzieje. To trudne, prawda? Może na jakimś poziomie miałeś już inne możliwości, innych ludzi, którzy w jakiś sposób się zbliżyli i obiecali zmianę, ale potem zgubili się po drodze. I dlatego teraz jesteś tak sceptyczny, tak ostrożny. Rozumiem to. Rozumiem, że boisz się całkowicie oddać czemuś nowemu, czemuś, co burzy wszystko, co myślałeś, że wiesz o swoim życiu i o sobie samym. Ale ta osoba, ta obecność jest inna. To nie jest tylko zbieg okoliczności. I chociaż próbujesz racjonalizować lub usprawiedliwiać, coś w tobie już mówi, że to nie jest przypadek, że w grze jest coś większego. A jeśli spojrzysz bliżej, jeśli pozwolisz sobie na odrobinę więcej wrażliwości, zauważysz, że każdy znak został dany po to, abyś tu dotarł. Wiem, że do tej pory byłeś powściągliwy, chroniłeś się ze wszystkich sił. Ale prawda jest taka, że bez względu na to, jak bardzo próbujesz kontrolować sytuację, ta transformacja i tak się dzieje. Jesteś przyciągany na nową drogę, a mimo że czujesz się niepewnie, jest coś cudownego w tej uczuciu braku kontroli, w pozwoleniu sobie na bycie prowadzonym przez coś, co jest większe od ciebie.
Nie mówię, że będzie łatwo. To będzie wymagało od ciebie wiele więcej, niż sobie wyobrażałeś. To wymaga odwagi, aby spojrzeć na te części siebie, których unikałeś. To wymaga siły, aby się otworzyć, aby pozwolić sobie być dotkniętym, aby pozwolić sobie być kształtowanym przez wpływ tej osoby. To wymaga, abyś poddał się nieznanemu, a to może być przerażające, ale nie jestem tutaj, aby ci powiedzieć, że będzie łatwo, bo nie będzie. To będzie wyzwanie, ale naprawdę będzie warto. To uczucie, które odczuwasz, ten niepokój, który nie daje ci spokoju, jest oznaką, że wkrótce wydarzy się coś bardzo ważnego. To nie jest tylko mała zmiana w twoim życiu, nie. To nie tylko prosty, dodatkowy krok. To jest dużo większe. Kiedy ta osoba pojawi się w twoim życiu, sprawi, że będziesz kwestionować wszystko, swoje wybory, swoje wartości, swoje lęki. Zdestabilizuje to, co myślałeś, że wiesz o tym, kim jesteś i czego chcesz, a jednak właśnie tego potrzebujesz. Twoje życie, jakie znasz teraz, nie może być kontynuowane w ten sam sposób, nie z tymi samymi ograniczeniami, tymi samymi obawami i tą samą niepewnością. Wiem, że masz swoje obawy. Zastanawiasz się, czy możesz znowu zaufać, czy naprawdę warto oddać się czemuś nowemu, czy masz siłę, by podążać za tą przemianą. I jeśli jesteś szczery, masz rację, zadając sobie te wszystkie pytania. Jednak prawda jest taka, że masz w sobie coś, co jest silniejsze niż kiedykolwiek. Jest cicha siła, która została obudzona, która ciągnie cię do tej zmiany. I uwierz, nie jesteś sam. Nawet jeśli czujesz się odizolowany, nawet jeśli uważasz, że nikt nie rozumie, przez co przechodzisz, ta obecność jest tu, by kroczyć z tobą, by cię prowadzić. Teraz pytanie brzmi, czy będziesz opierać się kolejny raz, czy przyjmiesz? Czy zatrzymasz się w tym wygodnym i bezpiecznym miejscu, czy zrobisz krok w nieznane? Czy trzymasz się tego, co znane, czy otworzysz drzwi na nowe, na wielką transformację, która ma się wydarzyć? Wiem, że pokusa, by nie zmieniać, jest silna. Wiem, że masz swoje powody do wahania. Życie, które masz, mimo wszystkich swoich wad, nadal oferuje pewną stabilność. Ale dobrze się zastanów, co tak naprawdę jest tu stawką. Czy pozostaniesz w strefie komfortu, podczas gdy możliwość nowego początku wygasa? Czy pozwolisz, aby ta przemiana się wydarzyła, niezależnie od tego, jak niewygodna może być? Ja nie jestem tu po to, aby wywierać na tobie presję. Decyzja należy do ciebie i wiem, że masz pełną moc, by wybrać drogę, którą uważasz za słuszną. Ale coś w tobie wie, że droga transformacji, choć trudna, jest tą, która zaprowadzi cię tam, gdzie jesteś przeznaczony dotrzeć.
Bo w głębi duszy wiesz, że ta zmiana nie jest czymś zewnętrznym, nie jest narzucona. Ona pochodzi z wnętrza ciebie, jest czymś, co było w tobie przez cały czas, tylko czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Kiedy ta osoba się pojawi, kiedy ta więź się wzmocni, zrozumiesz, że nie chodzi tylko o to, kim ona jest. Chodzi o to, kim ty się stajesz, o to, kim masz potencjał być. Ta osoba jest tu po to, by ci o tym przypomnieć, by pokazać ci, że możesz być więcej niż myślisz. I nawet jeśli na początku wydaje się to przerażającym pomysłem, w głębi duszy wiesz, że właśnie tego potrzebujesz. Co zrobisz teraz? Otwarto swoje serce na tę transformację, czy będziesz nadal się opierać? Zrobisz ten krok, czy pozostaniesz w tym samym miejscu? Nie jestem tu po to, aby dokonywać tego wyboru za ciebie, ale w głębi wiem, że już wiesz, co musisz zrobić. Czujesz to. Nie pozwól, aby strach zdominował to, co jest dla ciebie przeznaczone. To, co nadchodzi, jest czymś wielkim, czymś, co zmieni wszystko. Wiem, że ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła. Może poczułeś dreszcz, niepokój. Coś w tobie, głęboko w środku, wie, że wszystko, co mówię, jest prawdą. Ta obecność, ta osoba nie jest tu przypadkiem. To nie jest tylko zbieg okoliczności, że teraz to czytasz. To nie jest tylko kolejny upływ czasu. Ta wiadomość została napisana dla ciebie. Czy czujesz ciężar tego wyboru, prawda? Coś w tobie wie, że jesteś na krawędzi zrobienia kroku. I nie jest to zwykły krok. Masz być prowadzony ku czemuś większemu, czemuś, co poruszy wszystko. Czemuś, co zmieni twoje życie, twój światopogląd, sposób, w jaki radzisz sobie z ludźmi, a co najważniejsze, z samym sobą. Nie jestem tutaj, aby dać ci magiczną formułę. Nie obiecuję ci, że będzie łatwo. To nie byłoby realistyczne. Wiem, że zmiana jest bolesna. Wiem, że robiąc ten krok napotkasz lęki, niepewności i wątpliwości. Będzie trudno. To będzie wymagać dużo od ciebie, ale także wiesz gdzieś w głębi, że tego właśnie potrzebujesz. Osoba, która nadchodzi, poruszy cię w sposób, którego się nie spodziewasz. To nie jest powierzchowna zmiana, prosta nowinka, która przeminie. Nie. Ta osoba postawi ci wyzwanie, abyś poszedł dalej, kwestionował wszystko, co uważałeś za prawdę o swoim życiu. Dotknie części ciebie, które unikałeś, sprawi, że staniesz twarzą w twarz ze swoimi własnymi cieniami. I na końcu to właśnie to cię przekształci. Wiem, że masz wątpliwości i to w porządku. To naturalne, zmiana przeraża. Ale zauważyłeś już, że choćbyś się opierał, coś w tobie już jest gotowe? Coś w tobie już mówi, że nadszedł czas. Nie mówię, że powinieneś rzucić się w tę zmianę bez myślenia, bez refleksji, ale prawda jest taka, że ta okazja, ta osoba nie będzie czekać. Czas płynie, a szansa na przekształcenie swojego życia stoi przed tobą, czekając, aby być przyjęta. Nie odkładaj tego na później. Nie czekaj kolejnego dnia.
Nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Życie daje ci unikalną szansę. To nie chodzi o ludzi wokół ciebie, ani o to, czego inni od ciebie oczekują. To chodzi o ciebie i tę osobistą przemianę, która jest na progu. Co zamierzasz z tym zrobić? Zignorujesz to? Będziesz czekać, aż coś spadnie z nieba? Nie. Musisz wziąć stery w swoje ręce. Teraz. Wiem, że możesz i zrobisz ten krok. Wiem, że gdzieś głęboko w sobie masz to, czego potrzeba, aby podążać tą drogą i nie mieć wątpliwości. Nieważne, co się stanie. Ta zmiana należy do ciebie. To jest moment, aby porzucić niepewności i zacząć żyć tym, co jest ci przeznaczone. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że jesteś gotowy na więcej. Jeśli naprawdę wierzysz, że jesteś gotowy na tę przemianę, że jesteś gotowy, by przyjąć tę osobę, tę obecność, która zmieni wszystko, zapraszam cię do zrobienia czegoś prostego, ale potężnego. Zapisz się na kanał, polub go i co ważniejsze, skomentuj poniżej, co myślisz na ten temat. Co ta przemiana oznacza dla ciebie? Czy jesteś gotowy, by otworzyć się na nowe? Wspólnie podejmiemy tę podróż, bo teraz nie ma już odwrotu. To, co nadchodzi, jest o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić. Nie pozwól, aby ten moment cię ominął. Skomentuj, zapisz się i podziel się swoją opinią. Zmiana zaczyna się teraz.